Hej kochani, dzień dobry. Tak się składa, że właśnie się zbieramy, zaraz jedziemy na wycieczkę, więc w tym filmie będzie znowu wycieczkowo, ale tym razem jedziemy do Szwajcarii. Jedziemy do miejsca oddalonego od nas o osiemdziesiąt kilometrów jakoś. E, fajne miejsce, w którym, e, myślę, bawić się mogą i duzi, i mali. Świetne właśnie na taki rodzinny wypad, także chodźcie, zabieramy Was ze sobą i zapraszamy na vloga. Dojechaliśmy i idziemy do Swiss Vapor Park. Jaka piękna marinka, zobaczcie w górę.
W dół!
<laughs> Uj, ciemność!
Widno jego.
No, tutaj po tym moście też jeżdżą pociągi chyba, wiesz? Te domki wszędzie fajne, nie? Miniaturki takie. Będzie i most nad wodą.
Patrz ja.
Tu stacja, zobacz. A tam jakiś zamek, Gabryś, zobacz przed nami. Zbieramy się do wyjścia, tym razem jedziemy nad jezioro. Już chyba ostatni raz w tym sezonie jest taka pogoda. Jak sprawdzałam prognozy, no to już następny weekend ma być znacznie chłodniej. Więc wykorzystamy ostatnie takie fajne ciepełko. Dzisiaj mamy mieć jakieś dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni i po prostu zrobimy sobie taki ostatni plażowy wyjazd. Jedziemy i zobaczcie, mamy nasze autko naprawione. Ostatnio jeździliśmy wypożyczonym, bo nie było innej możliwości. Natomiast teraz jest z powrotem i działa. Wiecie, z tymi mechanikami mieliśmy przeprawy. Najpierw daliśmy go tutaj po francuskiej stronie do jednego garażu i gościu sprawdzał, sprawdzał i nie doszukał się jakby przyczyny i powiedział, że mamy dać do jakby stacji kontroli, coś takiego, żeby powiedzieli, po prostu znaleźli, co jest przyczyną tego i wtedy ewentualnie wrócić. I mój mąż, słuchajcie, dał go do e, punktu serwisowego Volkswagena, do dealera, tam jest taki kompleks, wiecie, tego wszystkiego w Genewie.
I tam też właśnie naprawy prowadzą i wszystko, wiecie, w jednym miejscu jakby. I tak nas straszyli znajomi, że naprawy w Szwajcarii, że pójdzie w tysiącach i że w ogóle będzie katastrofa finansowa, a okazało się, że wcale nie w tysiącach, wcale nie wyszło tak źle, że wyszło kilka stówek. Super, najważniejsze, że auto jeździ i że no, jest już sprawne. Jak się przyglądam, przyglądam, wiecie co, tym wierzchołkom, bo w zeszłym roku około dwudziestego września był już pierwszy śnieg. Jestem ciekawa, jak będzie w tym roku. No póki co śniegu ani widu, ani słychu. Wjechaliśmy na górę tysiąc trzysta dwadzieścia i termometr pokazuje dziewiętnaście stopni, więc póki co śnieg <laughs> na śniegi się jeszcze nie zapowiada. Dzień następny, już z domku, znowu to będzie taki chaotyczny, poprzerywany urywkami vlog, ale tak ostatnio u nas wygląda, słuchajcie, życie. Poczekajcie, siądę, zaraz Wam coś tu poopowiadam. Byliśmy oglądać mieszkanie, nadal walczymy, wiecie, żeby znaleźć sobie jakiś odpowiedni, większy metrażowo kąt, co nie jest tutaj takie proste, bo jak się pojawiają większe mieszkania, to dotychczas było tak, że bardzo dużo osób jest nimi zainteresowana. Jeśli to są jeszcze mieszkania w przystępnych cenach, to już w ogóle wiadomo, każdy chce jak najtaniej. I byliśmy oglądać ostatnio, pokazywałam Wam nawet urywek na Instagramie mieszkania. I ono może w kamerze wyglądało ładnie, natomiast było w bardzo, bardzo starych budynkach. I niby było odświeżone, ale było tak odświeżone, że tak powiem, trochę na odwal się. Ja już pod wpływem, słuchajcie, desperacji mówiłam mężowi, dobra, nieważne, bierzemy to mieszkanie, bo metraż był naprawdę fajny. Natomiast no, mój mąż jest tutaj raczej taką jednostką twardo stąpającą po ziemi i on mówi, słuchaj, nie, bo raz, że garaż był e, na tyle mały, że nasz samochód by w ogóle tam nie wszedł. To raz. E, a dwa, no jakość wykończenia tego wszystkiego no pozostawiała wiele do życzenia i na przykład w łazience, słuchajcie, na podłodze były panele i później tak sobie przekalkulowałam to wszystko w głowie, przemyślałam i doszłam do wniosku, że faktycznie jeśli gdzieś tam dziecko na przykład podczas kąpieli wylałoby wodę, pochlapałoby, a takie rzeczy, słuchajcie, się zdarzają, ej, możecie się tam nie rozbijać, pieseły, a takie rzeczy się zdarzają, no to później, wiecie, byłby problem z tymi panelami, albo żeby by się tak wypaczyły, albo że gdzieś tam wilgoć, coś tam i może faktycznie stwierdziłam do wniosku, że stwierdziłam do wniosku, doszłam do wniosku, że może Lepiej nie. Może lepiej się wstrzymać. Nie wiem, może wszechświat szykuje dla nas coś, coś lepszego. Coś, co będzie odpowiadało zarówno mi, jak i mojemu mężowi. Po prostu może musimy się uzbroić w cierpliwość. Głównie ja, bo to ja jestem tutaj <laughs> narwana, jeśli o to chodzi, że no ale już rok czekamy na to mieszkanie. Psy przestawiają mi chatę. Więc chciałabym, żeby coś w tym temacie się ruszyło, no ale jest jak jest. Także możecie życzyć mi tutaj, nie wiem, cierpliwości i powodzenia w szukaniu tego mieszkania, bo zniechęca mnie to bardzo, nie? To, no, ale ja w ogóle nie chciałam o tym gadać. Ja tutaj przyniosłam dwie fajne rzeczy. Przyszło, przychodzę z polecajką, zobaczcie. Będąc w Holandii kupiłam sobie tusz do rzęs z firmy Charlotte Tilbury i on się nazywa Pillow Talk Push Up Lashes. Genialny, genialny tusz. Dawno już nie miałam tak dobrego tuszu, który po prostu no, robiłby mega robotę, bo ja mam bardzo kiepskie, liche, krótkie rzęsy, a to tak podkręca, tak wydłuża, nie osypuje się, są piękne, czarne. Super sprawa, to jest raz. A dwa, w końcu znalazłam krem, który odpowiada mojej cerze, nawilżający. Ja mam bardzo, bardzo suchą skórę i długo szukałam kremu, który, po którym by mnie nie wysypywało, nie zapychało i po którym po prostu cera wyglądałaby ładnie. Używam tego już prawie miesiąc i jestem tak zadowolona, że stwierdziłam, że przyjdę z polecajką, bo no naprawdę rewelacyjnie ten krem się u mnie sprawdza. Ja mam ogólnie bardzo duży problem z kremami, bo na początku wydaje się, że wszystko jest super, wiecie, działa jak trzeba, a po jakimś czasie cera zaczyna mi się bardzo, bardzo psuć. Natomiast tutaj żaden problem się nie pojawia.
Więc dziewczyny, jak macie suchą cerę, to naprawdę z czystym sumieniem Wam polecam, u mnie się bardzo dobrze sprawdza. Zresztą tusz też, rewelacja, uwielbiam. Jakiś czas temu już sobie mówiłam, a dobra, nie kupuję takich drogich kosmetyków, bo parę razy się nacięłam, zapłaciłam kupę kasy, a się okazało, że te rzeczy po prostu mi się nie sprawdziły. Natomiast tym razem jestem bardzo zadowolona. Dobra, będziemy kończyć tego vloga, bo i tak ja już go nagrywam, słuchajcie, tydzień czasu i nagrać nie mogę. Ale ostatnio, tak jak mówię, dużo się działo, dużo rzeczy mnie przytłaczało i nie chciałam nagrywać, marudzić i, i tutaj, wiecie, takiej, takiej, takiej negatywnej energii Wam przekazywać i po prostu marudzenia. Stwierdziłam, że się wstrzymam. Jak będę czuła się po prostu lepiej z tym wszystkim, to będę kontynuowała nagrywanie, bo tak będzie lepiej. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli Wam się podobał, to będzie bardzo miło, jak zostawicie po sobie jakiś ślad. Jeśli jesteście nowi na tym kanale, to oczywiście serdecznie Was zapraszam do subskrypcji i śledzenia tej naszej emigracyjnej przygody. I mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!